Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj, mam nadzieję, uda się w końcu ten samochód odpalić. Na chwilę obecną walczymy ze świecą płomieniową. Jest to silnik diesla, wysokoprężny, wolnossący, stary silnik Perkinsa 4.108. Wywodzi się chyba z lat może nawet 40., także stara bardzo konstrukcja. Stąd ten silnik ma świecę płomieniową. Świeca została zamontowana, oczywiście to moje odpalenie jest tylko próbą i drogą na skróty. Nie robię tutaj wiązek elektrycznych i tak dalej, ponieważ to zostanie zrobione na sam koniec po całej odbudowie samochodu. Dlatego jest to robione tak jak widzicie, jakieś tam przewody, jakieś kable, plątanina wszystkiego, żeby tylko odpalić ten silnik, posłuchać, żeby chwilę pochodził. Zobaczcie z bliska, jak ta świeca jest umiejscowiona i jak jest podłączona, a za chwilę zobaczycie ją w czasie pracy. To jest świeca płomieniowa, to jest świeca stara, ona jest na 24 V. Ja instalację w tym samochodzie zmieniam na 12, dlatego musiałem tą świecę wymienić na 12-woltową. Tam na dole widzicie rozrusznik, miałem z nim mały problem. O nim opowiem za chwilę, ale skupmy się na tym, o czym mam powiedzieć. Tutaj mamy obudowę filtra oleju napędowego i tutaj mamy wyjście, jest zawór zwrotny i wyjście na świecę płomieniową. Tu jest zaworek zwrotny po to, żeby to paliwo zawsze w tym wężyku było, żeby kiedy samochód stoi dłużej nieodpalany, żeby to paliwo nam nie uciekło, tylko zawsze przy odpaleniu musi być to paliwo w tym wężyku, żeby zasilić samą świecę płomieniową. Świeca płomieniowa jest umiejscowiona tutaj w kolektorze dolotowym. Zasilana jest właśnie wężykiem i podłączony jest przewód pod grzałkę. Tutaj mamy spiralę, a tutaj ją lepiej widać. Tam wewnątrz jest spirala, która się nagrzewa podczas podawania napięcia. Zasada działania samej świecy jest bardzo prosta. Wewnątrz jest zawór bimetalowy i on powoduje otwarcie, pomimo że cały czas jest podawane, nawet w czasie pracy, jazdy, cały czas jest podawane paliwo, Lecz dopóki nie podamy napięcia na świecę, zawór bimetalowy jest zamknięty i to paliwo nam nie puści na grzałkę. Natomiast w momencie zapalania podajemy napięcie na świecę, na grzałkę, grzałka się rozgrzewa, powoduje otwarcie zaworu bimetalowego i w tym momencie, kiedy ta grzałka jest wystarczająco nagrzana, paliwo jest podawane wtedy na tą grzałkę i zapala się płomień. Bardzo prosta zasada, bardzo proste świece. Stąd też może właśnie taka świeca w tym silniku, ponieważ silnik pochodzi z bardzo dawnych czasów, więc takie zastosowanie tu ma miejsce. Zastanawia mnie tylko jedno, sterowanie tej świecy. Nie wiem, jak to rozwiązać i nie wiem, jak było oryginalnie w tym modelu rozwiązane, ponieważ ta wiązka elektryczna, ona tu jest niekompletna, ten przewód gdzieś tam w połowie był ucięty, zasilający, więc nie wiem, czy to było sterowanie ze stacyjki, czy dodatkowym jakimś przełącznikiem. Wydaje mi się, że powinno być ze stacyjki, ponieważ przełącznik możemy zapomnieć, wyłączyć na przykład i ta grzałka by się paliła cały czas, ale to jest nie na tym etapie problem. Dopiero w momencie uzbrajania tego samochodu po odbudowie. Przejdźmy do samej świecy, do płomienia, jaki ta świeca tworzy. Ja tu już próbowałem, kilka prób robiłem, nie wiem, czy jest paliwo w wężyku. Podpompujemy chwilę. Na pewno musi być dobra masa. Z uwagi na to, że silnik nie jest zbyt dobrze zmasowany z karoserią, ponieważ brakuje przewodu masowego, więc damy masę tutaj jak najbliżej i podajemy napięcie na świecę. Świeca w tej chwili się rozgrzewa, jest czerwona i w tej chwili już nastąpił zapłon paliwa podanego. Odkładamy zasilanie, odłączamy i świeca nam będzie za chwilę gasła. Wiadomo, przy zapalaniu ten płomień jest wciągany do silnika, do kolektora, więc ten moment zagaszenia jest natychmiastowy.
W tym momencie akumulator niestety musimy ładować, ponieważ nieco go wyczerpałem na próby odpalania wczorajsze, dlatego niestety musimy chwilę poczekać i pewnie odpalenie będzie w kolejnym odcinku, a my wróćmy do samego rozrusznika. Wspomniałem Wam o rozruszniku, że miałem ciekawą historię. Kupiłem ten rozrusznik i próbowałem odpalić ten silnik na przewody rozruchowe. Natomiast zakończyło się to fiaskiem. Rozrusznik bardzo słabo kręcił, pomimo mocnego akumulatora, który w dodatku był jeszcze podłączony pod samochód, zapalony i to ładowanie było cały czas, to rozrusznik praktycznie nie miał siły przekręcenia silnikiem, więc to były zbyt małe obroty, żeby ten silnik mógł zapalić. Zbyt małe były nawet obroty, żeby móc odpowietrzyć cały układ wtryskowy. Ale oddałem ten rozrusznik do serwisu. Okazało się w serwisie, że jest spalony wirnik, co okazało się w późniejszym czasie totalnym kłamstwem. Prawdopodobnie firma chciała mnie naciągnąć na koszty. Niestety nie udało się, ponieważ firmie nie udało się zdobyć takiego nowego wirnika. Po 2 miesiącach przetrzymania odebrałem rozrusznik, oczywiście bez żadnej zapłaty. Odebrałem ten rozrusznik i zawiozłem do innej firmy. Rozrusznik został naprawiony w przeciągu 24 godzin. W śmiesznych kosztach zapłaciłem za usługę 80 zł. W zasadzie rozrusznik nie wymagał naprawy i podejrzewam, że za pierwszą próbą on był również sprawny na tyle, aby odpalić ten samochód, a serwis, ten drugi, skasował mnie jedynie po prostu za przegląd, za serwis, za przetoczenie komutatora, wymianę szczotek, takie podstawowe rzeczy. Ale serwisant stwierdził, że rozrusznik jest 100% sprawny i on ma działać. Problem tkwił w przewodach, które użyłem. Co prawda dobre, mocne przewody nigdy mnie nie zawiodły. Są to przewody, które sam robiłem. Nie jest to marketówka, bo marketówka jest ciężko auto na marketowych przewodach odpalić. Natomiast są to przewody grube, zaciski mocne i tak dalej. Lecz niestety te przewody prawdopodobnie są za długie i była zbyt wielka strata mocy, zbyt duży opór w przewodach i przewody się po prostu rozgrzewały, a ten prąd nie dochodził taki, jak powinien, więc problem nie tkwił w samym rozruszniku, lecz w jego zasilaniu. Ale to taka mały epizod i nauczka na przyszłość.
Tutaj mamy problem z obudową. Zobaczcie, co się dzieje w środku. Jest pełno jakiegoś szlamu. Jakiegoś. No, jest to szlam, który... To są elementy po prostu tego korpusu, tego krójca aluminiowego, który się po prostu utlenił. No i został tam sam piasek. Termostatu nawet bardzo nie widać. Natomiast mam problem, żeby to zdjąć. Na szpilkach dość mocno to skorodowało. No ale musimy z tym jakoś powalczyć. Na razie to leję chemią. Coś tam drgnęło. Myślę, że damy z tym radę. Widzimy się w kolejnym odcinku już podczas odpalania tego silnika i być może uda się nawet przejechać nam tym samochodem, więc już dzisiaj Was serdecznie zapraszam na kolejny odcinek, a ja się z Wami żegnam. Jeżeli się film podobał, daj lajka, jeżeli nie chcesz pominąć kolejnych odcinków, zasubskrybuj kanał. Cześć!